I hop, juhu! Microsoft może bić sobie brawo, Series X i S zaliczyły najlepszy debiut w historii całej marki. Pokazuje to, jak bardzo spragnieni nowości byli gracze po długiej generacji. Dodatkowo oficjalne konto Xboxa na Twitterze poprosiło, by nie wdmuchiwać dymu z e-papierosa w konsolę. To tak w kwestii płonących Series Xów. I oto dzień premiery Godfall na komputerach osobistych i PlayStation pięć. Problem w tym, że pierwszy w historii looter, shooter, slasher nie spełnia pokładanych w nim nadziei. Jest dobrze wykonany technicznie i walka choć przyjemna, to nie ma w tym zbyt wiele świeżości. Całość zwyczajnie staje się powtarzalna. Kto również może się pochwalić dobrymi wynikami? Valhalla cieszy się znacznie większą popularnością niż poprzednie Odyssey. Mowa o dwa razy większej ilości graczy. Błędy są stopniowo naprawiane, a Ubisoft przypomina, że w dobie pandemii ciężko było wypuścić tytuł na siedmiu platformach. A wy gracie? I voilà, oto kolejny darmowy tytuł trafia do zainteresowanych dzięki Epic Games Store. W tym tygodniu jest to The Textorcist, The Story of Ray Bibbia, czyli nietypowy pixelartowy shooter dwa D typu Bullet Hell. Z grubsza masa pocisków na całym ekranie, tylko tutaj dużo piszemy. W przyszłym tygodniu Elite Dangerous.
Traverse and fight on the battlegrounds. Some balance updates for sidearms, and new ways to find and communicate with your team.
P U B G rośnie w nowe opcje. Serwery testowe mogą już sprawdzać, jak spisuje się dość ciekawa funkcja, jaką jest prowadzenie ostrzału przez kierowcę.
All this and more as we dive into the update nine point two patch report. First up is a new vehicle that is both fast and furious.
Co za tym idzie, poprawiono także stabilność kamery w trybie trzecioosobowym, ale ograniczono jej kąty widzenia.
Dirt Bike is a new single-rider vehicle with fast acceleration, off-road suspension for rougher terrain, and a one hundred thirty kilometer per hour top speed.
No i jeszcze motocykl crossowy jest, albo enduro. Ja się nie znam. No i co tam w Minecraft Dungeons? W przyszłym tygodniu, siedemnastego dokładniej, gra otrzyma funkcję crossplay pozwalającą na wspólną zabawę P C, Xbox One, P S cztery, Nintendo Switch, a nawet użytkownikom mobilnego Project xCloud. Teraz tylko liczyć na to, by pozostali twórcy gier tak chętnie przyjmowali inne platformy razem. Zgadnijcie, komu się dysk wysypał. He, he, he.